Nie powiem nic odkrywczego, posługując się staropolskim przysłowiem, że pod latarnią najciemniej. No ale jak powiem, że skandal, no skandalik tlił się miesiącami w Komisji Państwowej do Spraw Przeciwdziałania Wykorzystywaniu Seksualnemu Małoletnich poniżej piętnastego roku życia, czyli zwanej potocznie Komisją do Spraw Przeciwdziałania Pedofilii, no to się nam robi ciekawie. Ano robi się ciekawie, ponieważ okazuje się, że wszędzie tam, gdzie zaczynamy myśleć, mówić i działać w obszarze zacnych ekspertów, pojawiają się zagrożenia, zagrożenia wśród samych ekspertów. Nie tylko na doborze poszczególnych członków do komisji, ale potem na etapie realizowania działań. Rafał Osiński, witam serdecznie na kanale Człowiekiem Być. No właśnie, jak tu być człowiekiem? Przede wszystkim od członków Komisji do Spraw Przeciwdziałania Pedofilii, i to ustawowo wymaga się nieposzlakowanej opinii. To jak to możliwe, że wśród kilkuosobowego zaledwie grona znalazły się aż dwie osoby, które w swoich działaniach, w wykonywaniu powierzonych obowiązków kierowały się niegospodarnością, kierowały się wykorzystywaniem stanowisk, zajmowanej pozycji, a nawet podejmowały praktyki mobbingowe. I tego nie wiemy, czy wobec pozostałych członków komisji, czyli współpracowników równorzędnych, czy też wobec pracowników biura obsługującego ten podmiot, jak i wszystkie inne podobne ciała, organy w naszym kraju. Pamiętajmy, że każda komisja ma całą otoczkę biurokratyczną wokół siebie i osoby będące urzędnikami działającymi na rzecz tych członków takich gremiów. Jeśli chodzi o Komisję do Spraw Przeciwdziałania Pedofilii, to y, rodziła się w bólach. Jesień dwa tysiące dziewiętnastego roku komisja ta powstaje. Y, przewodniczącym zostaje pedagog specjalny i socjolog Błażej Kmieciak, y, który na to stanowisko został powołany z rekomendacją tak nielubianego i kontrowersyjnego podmiotu, jakim jest Ordo Iuris, uważanego za skrajnie prawicowy podmiot o poglądach tak konserwatywnych, że za nim już tylko jest ściana, bo nic bardziej na prawo nie znajduje się.
Później się okaże, że Błażej Kmieciak na swoim stanowisku wykazuje się bezkompromisowością również w stosunku do środowisk prawicowych. Stara się zachować obiektywizm pełen i mimo iż deklaruje się i nie tylko słownie, ale również poprzez wieloletnią praktykę życia jako osoba gorliwie wierząca w ramach Kościoła rzymskokatolickiego, to wytrwale naciska tych biskupów i tych kurialistów z tych diecezji, które bardziej opieszale podeszły do konieczności oczyszczenia prawdy w temacie wykorzystywania małoletnich przez niektórych duszpasterzy. Natomiast no, sam Błażej Kmieciak przecież nie mógłby tworzyć komisji. W pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego roku to ciało się konstytuuje, przybiera kształt osobowy na następne kilka lat. No i tych członków również powołuje Sejm i otrzymują określone rekomendacje. Nie będziemy omawiać wszystkich członków Komisji do Spraw Przeciwdziałania Pedofilii, natomiast y, są dwie osoby, co do których pojawiły się zarzuty i podobno zarzuty nie dotyczą sytuacji pojedynczych. Jedna to psycholożka z ogromnym kilkudziesięcioletnim doświadczeniem, wykładowczyni, ekspertka, biegła sądowa. Wszystko można powiedzieć, co by kazało wręcz na kolanach padać. Właśnie, padamy na kolanach przed autorytetami rozmaitych tytułów i stanowisk. I to jest ogromna zguba i ogromny powód rozmaitych porażek w naszej rzeczywistości. Bo ma tytuł, ma stanowisko, to jest nieomylna. No to co? Jest nieomylna? Skoro w tym momencie leży u marszałka Szymona Hołowni wniosek o jej odwołanie? Powołana była z poparciem, z poparciem określonym, ale co do jej kwalifikacji, doświadczenia nie było żadnych wątpliwości. Druga członkini, no właśnie, miała być ekspertką, ale okazała się, że ekspertką w zakresie ani nauk prawnych, ani pedagogicznych, ani psychologicznych czy medycznych nie była. Wystarczyło zgodnie z ustawą o komisji, uwaga, aby posiadała odznaczenie. Proszę Państwa, posiadanie odznaczenia państwowego predysponowało do podjęcia funkcji w Komisji do Spraw Przeciwdziałania Pedofilii. Fajne, nie? To druga osoba, której postawiono zarzuty o mobbing, niegospodarność, nadużywanie własnego stanowiska.
Kiedy sprawa ujrzała światło dzienne, to znaczy <laughs> kiedy pojawił się wniosek do marszałka Sejmu o odwołanie? Ano wtedy, kiedy pojawiła się nowa przewodnicząca Karolina Bućko, prawniczka, na początku grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, już powołana przez nowy Sejm. Na to stanowisko otrzymała poparcie obecnej koalicji rządzącej. A dlaczego mówię, że sprawa wypłynęła? Bo nikt tego oczywiście oficjalnie nie ogłosił. Gdzieś któryś z dziennikarzy dotarł do tej informacji, zapytał przewodniczącą, czy to prawda, że taki wniosek o odwołanie dwóch członkiń złożyła, no i zgodnie z prawdą nie zaprzeczyła. Czyli sprawa cały czas gdzieś była ukryta, no, troska o dobre imię komisji. Przypomnijmy sobie, że rok temu, na wiosnę dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, Komisja Państwowa uzyskała drogą kolejnego dokumentu sejmowego, kolejnej ustawy, poszerzenie swoich uprawnień. I wtedy jej pierwszy przewodniczący, kilkuletni przewodniczący, niewątpliwie zaangażowany Błażej Kmieciak powiedział: ja nie będę przewodniczącym, mogę zostać członkiem, ale tu potrzeba prawnika. Przy szerokich kompetencjach to musi być osoba zorientowana w tych tematach idealnie. Złożył rezygnację, ale ten Sejm w poprzedniej kadencji przez ponad pół roku, mimo posiadania tej wiedzy, bo sprawa przecież była nie tylko przekazana drogą formalną do Sejmu, ale omawiana w mediach, nie powołał nowego przewodniczącego tej komisji, niejako utrudniając realnie funkcjonowanie, jakby sprawy nie było. Dwa miesiące po, nazwijmy to może z przesadą szumnie, abdykacji Błażeja Kmieciaka, rezygnację złożył również wiceprzewodniczący tej komisji. I tutaj z perspektywy czasu, kiedy już wiemy, co wiemy, zaczynają się podejrzenia, że najpierw rezygnacja przewodniczącego, a później dwa miesiące, czyli w krótkim okresie czasu rezygnacja wiceprzewodniczącego, no, wskazują, że być może nie chodziło tylko o kwestie formalne i skuteczność działania na stanowiska szefów, ale chodziło też o to, że być może już w komisji było trudno, że być może już praca w tej komisji od strony współpracy, to co się tam działo w atmosferze, nie pozwalało na sprawne kierowanie i ochronę tak naprawdę dobrego klimatu dla pozostałych członków, tak aby mogli efektywnie zająć się tą trudną materią. Praca w Komisji do Spraw Przeciwdziałania Pedofilii to naprawdę nie może być uznane jako okazja do fajnej, łatwej fuchy. To mierzenie się z tomami akt, drastycznych opisów, gdzie człowiek o przeciętnym poziomie wrażliwości wymięka. To obcowanie z materią bardzo trudną, czasami niejednoznaczną, kiedy się cofamy wiele lat do tyłu i trzeba oceniać dokumenty, których prawdziwość czasami bardzo trudno zweryfikować tu i teraz. Ale nade wszystko to obcowanie z krzywdą ludzką, tą krzywdą, można powiedzieć, z obszaru najbardziej wrażliwych i dogłębnych, a zarazem ludzkie zachowania niegodne ekspertów, nie tylko w tak szacownym gremium, ale tak w ogóle ekspertów, specjalistów, na jakimkolwiek szczeblu by zajmowali stanowiska. To dla nas, dla nas społecznie, zabrzmi górnolotnie, ale chyba prawdziwie nauczka, że jak dzieje się coś, pojawiają się rezygnacje, pojawiają się turbulencje, pojawiają się utrudnienia w czymś, co ma dobre cele, ważne cele, co powinno przejść do przodu, to trzeba bliżej przyjrzeć się temu problemowi. Ale jeszcze jest druga refleksja. Pamiętajmy, że w takiej komisji nie znajdowali się od tak specjaliści gdzieś z bardzo tylnych rzędów. Nie ci, którzy kilkanaście czy kilkadziesiąt lat pracują żmudnie na swoich stanowiskach. Są tacy lekarze, nauczyciele, terapeuci, wśród nich pedagodzy i psycholodzy, którzy nie są zapraszani na salony, którzy nie doświadczają takich zaszczytów, a wykonują tę mrówczą i godną pochwały pracę. Ci nie bywają na zaszczytnych konferencjach i ci nie spotykają się z ludźmi, z którymi warto poklepać się po plecach. I tym pracującym na tak zwanej pierwszej linii frontu należy się szczególne uznanie.